Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych słuchaczy. Wczoraj pani napisała, że zaczęła czytać poemat Boga Człowieka <clears throat> Marii Valtorty. No i jest zadowolona. Jeśli ktoś chciałby spotkać Pana Jezusa bliżej, to tak odczuć Pana Jezusa, odczuć Jego miłość, odczuć Jego dobroć <clears throat> i to, że On faktycznie istnieje, to ja trochę książek w życiu przeczytałem <clears throat> religijnych, to znaczy jako, że mam tytuł magistra także teologii, więc trochę poczytałem. Poczytałem doktorów Kościoła, objawienia, no sporo. <laughs> Wiek taki jest, że 40 lat czytałem, to trochę przeczytałem. <clears throat> To z wszystkich książek, jakie przeczytałem, włączając Pismo Święte, to najwspanialsza, najciekawsza książka, która zbliża do Pana Jezusa najbardziej, to poemat Boga Człowieka Marii Valtorty. Napisała Włoszka Maria Valtorta. Dzisiaj można to kupić, można przeczytać w internecie. 17 ksiąg. Kobieta została sparaliżowana przed II wojną światową. Zły człowiek przechodził i uderzył ją żelaznym prętem w plecy. I ona została sparaliżowana. Młoda kobieta. I teraz ta młoda kobieta, leżąc w łóżku, miała objawienia Pana Jezusa przez 10 lat. I Pan Jezus poprosił ją, żeby ona to spisała i opublikowała. Tak zrobiła. Książka nazywa się Poemat Boga Człowieka i napisała ją Maria Valtorta. No, niesamowita święta, jest w niebie wysoko, super wysoko. No. Ta kobieta miała widzenia Pana Jezusa, życia Pana Jezusa. Wtedy, 2000 lat temu. Pan Jezus przeniósł ją o 2000 lat. <clears throat> I ona widziała to, co się dzieje dookoła Pana Jezusa. Ona czuła zapachy. Ona wiedziała, kto jest kto. Anioł lub Pan Jezus tłumaczył, kto w tłumie jest kim. Ona czuła powiew wiatru. Ona tam była. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Przesunął tą kobietę o 2000 lat. I ona napisała 17 ksiąg, to jest ponad 5500 stron. Ale tylko po przeczytaniu tej książki, znaczy może są jeszcze inne, może ja nie wszystkie przeczytałem, pewnie na pewno nie.
Ale ta książka tak zbliża do Pana Jezusa, że po przeczytaniu jej nasza miłość do Pana Boga wzrasta wielokrotnie. Dopiero tam można rozpoznać niesamowitą postać Jezusa Chrystusa. To jest Ewangelia rozbudowana do 5,5 tysiąca stron. Nasza Ewangelia, jak się tak ktoś przeczyta, zależy od wielkości druku, to 30-40 stron. Pan Jezus pokazał jej niemalże każdy dzień swojego życia. Teraz można powiedzieć, babka zmyśliła, albo jest to prawda. No więc tak, jeśli babka by to zmyśliła, to znaczy, że skłamała. I wtedy to człowieka by odciągało od Boga. Natomiast po przeczytaniu tej książki, tych książek, to człowiek jest bliżej. I to dużo bliżej Pana Jezusa. To pierwsze stwierdzenie, że jest prawda. A drugie, to ona umarła w latach 1950 coś. Ona opisywała bardzo dokładnie, jak Pan Jezus wchodził do miasteczek czy wsi i mówiła, gdzie jest synagoga, gdzie jest rzeczka, gdzie jest most rzymski i tak dalej. Niektóre z tych miasteczek i wsi zostały odkopane przez archeologów w roku 20 lat później. I to się wszystko zgadzało z jej opisem, co świadczy o tym, że ona tam naprawdę była i widziała. Zachęcam wszystkich. Zachęcam wszystkich do przeczytania, <clears throat> bo to zbliża do Pana Boga niesamowicie. Jeden z takich niesamowitych momentów jest, to mnie tak zszokowało niesłychanie, no bo o męce wszyscy wiedzą tak mniej więcej. Natomiast jest tam opisane spotkanie Pana Jezusa z Weroniką, tą, która na drodze krzyżowej otarła twarz Panu Jezusowi. Ta kobieta <clears throat> była bogatą wdową. Ona kupiła sobie dom i posiadłość w takim miejscu, że wiedziała, gdzie Pana Jezusa najbardziej nie lubią, gdzie nikt jemu nie usłuży. Ona tam sobie kupiła dom, powiadomiła Pana Jezusa, że w każdej chwili, w której on będzie w tej okolicy nieprzyjaznej Panu Jezusowi, to ona z otwartymi rękoma na niego czeka. Ona mogła być matką Pana Jezusa, znacznie starsza. I Pan Jezus kiedyś do niej przyszedł. Sam. Zmęczony. Niesłychanie zmęczony tym, że nikt go nie rozumie, włączając apostołów. Apostołowie też myśleli, że on zostanie królem ziemskim. A to już sporo czasu minęło z apostołami. Oni <clears throat> dalej trzymali w swoich sercach to, że Jezus Chrystus nie będzie ukrzyżowany, tylko będzie władcą tego świata. No jest Mesjaszem, Bogiem, no to kto może jemu cokolwiek zrobić? I on, Jezus Chrystus, Bóg Wszechświata. Mi się wydawało, że Pan Jezus No, wszystko wiedział, tak? A mimo to przyszedł do tej kobiety. Ona zobaczyła, że jest wyczerpany brakiem zrozumienia i brakiem miłości. Ona go przytuliła. Przytuliła Pana Jezusa. Pan Jezus oparł swoje czoło o jej ramię. I ona go przytuliła. No dla mnie to jest absolutnie szokująca historia, że zwykły człowiek może pomóc Bogu. A takich historii tam jest setki, których nigdzie indziej nie ma, że ja nie spotkałem tych opowieści gdzie indziej. Jeśli chodzi o mękę Jezusa Chrystusa, no to wszyscy stygmatycy ją widzieli, więc tutaj wielokrotnie się to już w historii pojawiało, przy czym ona fantastycznie to opisuje. W internecie jest słaby przekład z języka włoskiego. No, jeśli chodzi o polszczyznę, to tak nie bardzo. Natomiast w książkach można zamówić w internecie. To jest ten przekład pięknego języka polskiego. Z włoskiego na polski. Ktoś, kto to przetłumaczył, no, miał talent. Natomiast ja przeczytałem to w niektóre księgi w internecie i to tam słabo z językiem polskim. Znaczy, no, słabo zostało przetłumaczone, tak. Także zachęcam do kupienia tych książek, bo są bezcenne. Te książki są bezcenne. Ta książka kosztuje pewnie 30-40 zł jedna, ale one są połączone, więc tych książek chyba jest 7 czy 8. Razem jest 17, ale one są połączone po kilka tomów, czyli tom drugi, tam jest część trzecia i czwarta, więc chyba 7 jest. Zachęcam. Genialna, absolutnie genialna. To tam jest pięknie opisana relacja między Marią Magdaleną, Łazarzem, który był jej bratem, i Martą. No tam jest wszystko opisane. Tam jest dzień po dniu. Człowiek, czytając poemat Boga Człowieka, czuje się w raju. Czuje się tak blisko Pana Jezusa, jak... No nie, znaczy ktoś, kto ma widzenia Jezusa Chrystusa, to jest bliżej. Ale tacy jak ja, którzy nie mają widzenia Jezusa Chrystusa, to ta książka tak zbliża, że Pana Jezusa się czuje. Czuje się Jego miłość do nas, Jego wielkość. Zachęcam wszystkich do przeczytania poematu Boga Człowieka Marii Valtorty. Genialna książka. Dziękuję Tobie, Panie Boże, za to, że ja mogłem to przeczytać. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.